Cześć kochani, dzisiaj czas na ulubieńców, czyli takie produkty, rzeczy, których ja jestem pewna w stu dziesięciu procentach i mogę Wam polecić. Dawno nie było ulubieńców, ale w końcu zgromadziłam takie rzeczy, które uwielbiam. I zaczniemy od... Karola, dlaczego się tak delikatnie uśmiechasz pod nosem? Od świeczki. <laughs> Hmm, od świeczki, słuchajcie. Nie ma co się ekscytować świeczką, aczkolwiek tą? Tak, można. To jest e, francuska marka Diptyque Paris, która powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Trzech e, francuskich przyjaciół założyło sklep mm, ze świeczkami na początek, potem się rozwinęli, zaraz wszystko opowiem, ale najpierw chciałabym zapalić tę świeczkę, żeby Karola poczuła zapach e, paczuli. Zaraz będzie tutaj się unosił w powietrzu. Tak więc marka powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Otworzyli właśnie przyjaciele sobie sklep w Paryżu. Pierwsza świeczka powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, a pierwsza woda toaletowa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Marka z biegiem czasu zaczęła też wprowadzać inne produkty, balsamy do ciała, kremy do rąk, różne takie pachnące, na przykład wkładki, takie wkładki specjalne do szuflad, żeby ładnie pachniało w szufladach. I ta marka stawia bardzo mocno na jakość. Te produkty muszą być w stu procentach jak gdyby dobre. Tam nie pozwalają sobie na jakieś niedociągnięcia. Wszystko musi być super. Jak odpaliłam po raz pierwszy tę świeczkę, to po... przez pierwsze piętnaście dwadzieścia minut ja w ogóle nie czułam tego zapachu. Ale po dwudziestu minutach on się pięknie rozwinął. Więc my to sobie tutaj chwilę, Karola, porozmawiamy i zaraz poczujesz, jak pięknie pachnie moja świeczka paczuli. Tak, świeczka. To jeśli chodzi o świeczkę, to mogę jeszcze dodać tyle, że dostałam ją w prezencie od mojej cudownej Ewy. Pozdrawiam Cię, Ewcia. I naprawdę to jest dla mnie strzał w dziesiątkę. Ja takie świeczki bardzo lubię z marki Jo Malone London, ale to jest kolejna marka, która wow, mnie zachwyciła. Cena też zachwyca, bo ym, mniejsza świeczka, taka siedemdziesiąt gramów, kosztuje <laughs> sto trzydzieści dziewięć złotych. Ta ma, ta ma ile gram? Ta ma sto dziewięćdziesiąt gram y, i kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych. Więc jak za świeczkę, jak za zboże, to jest rzeczywiście dużo, ale
A dasz mi powąchać?
zaraz, Karola, poczujesz, jak się unosi ten zapach paczuli tutaj w powietrzu. Także spokojnie. E, droga, ale ja już czuję, bo jest blisko mnie, ale rzeczywiście y, jak gdyby warta swojej ceny. Na pewno kojarzycie to logo. Moja teściowa też je ma. Pierwszy raz widziałam u mojej teściowej, a moja teściowa to lubi dobre rzeczy. E, tak więc świeczka niech się pali, zaraz Karola ona się rozwinie i zaraz będzie tutaj e, pięknie w całym pomieszczeniu pachniało. E, fajny prezent, który dostałam, z którego bardzo, bardzo się cieszę, szczególnie w takie nijakie wieczorne wieczory, kiedy ta pogoda takie płata figle, ni to zima, ni to wiosna, nie wiadomo co i taki sobie zapach zapodać wieczorem. Cudo. Pierwsza rzecz, która mnie zachwyciła, Diptyque Paris, do kupienia także chyba w, na Mokotowskiej w Warszawie, w sklepie stacjonarnym Galilu, tak mi się wydaje, bo coś tak sprawdzałam. Dobrze, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która mnie zachwyciła, to książka. Kochani, książka i jest to książka francuskiego, o znowu Francja, francuskiego pisarza, podobno jednego z najbardziej popularnych, jak nie najpopularniejszego, Guillaume Musso. Książka o tytule Jutro. Na, najpierw na wakacjach przeczytałam jego inną powieść, Dziewczyna z Brooklynu. To powiem pokrótce, bo tak jedna i druga książka mnie tak wciągnęły. Wow, że przeczytałam dosłownie w ciągu dwóch dni, a to jest u mnie wyczyn, bo u mnie, wiecie, chłopcy szaleją, ciągle jakaś action, ale wciągnęłam się strasznie mocno, przeczytałam i, i, i naprawdę polecam. Dziewczyna z Brooklynu to jest opowieść o bohaterce, lekarce imieniem Anna, która jest dziewczyną z przeszłością. Poznaje chłopaka, zaręczają się, ale jednak tego głównego bohatera, jej narzeczonego, dręczy, dręczy fakt, że ta dziewczyna coś przed nim bardzo mocno ukrywa i nie wiadomo, co to jest. I <laughs> będąc na chyba Lazurowym Wybrzeżu, kolacja, cudowna atmosfera i on ją tam dociska kolanem i mówi: no powiedz mi, powiedz mi, co ty skrywasz? Dlaczego ty coś przede mną ukrywasz? I zamiast cieszyć się chwilą, to on ją tam y, maltretuje, żeby powiedziała, co ukrywam. No i w końcu ona się łamie, pokazuje pewne zdjęcie. Na tym zdjęciu jest coś strasznego, o czym Wam nie powiem. Kiedy on to widzi, decyduje się zerwać z nią i po prostu wsiada w samochód i odjeżdża. No ale tę, dzwonek się, od... <laughs> coś mu dzwoni w, w głowie i, i wraca do niej, tylko że jej już nie ma. Dziewczyna pff, zginęła, zaginęła. W odnalezieniu tej dziewczyny pomaga inspektor policji, były inspektor policji, jego przyjaciel, no i szukają jej i dużo się tam wydarzy. I naprawdę wciągnęła mnie ta powieść, bardzo fajna.
I przez przypadek, bo to czytałam ją, znalazłam ją u nas w Hiszpanii, tam w naszym tym polskim domu zostawiła moja koleżanka. Przez przypadek znalazłam też drugą, też tego samego autora, o tytule Jutro. I tutaj wiecie co, przeczytam Wam tylko to, co jest tu napisane, bo to jest świetnie streszczona ta książka. Kiedy Matthew kupuje używany komputer, nie ma pojęcia, że ten przedmiot odmieni jego życie. Na dysku laptopa, który wbrew temu, co stwierdził sprzedający, nie został dokładnie wyczyszczony, znajdują się zdjęcia, a także adres mailowy osoby, która je wykonała. Młodej kobiety, prawdopodobnie poprzedniej właścicielki komputera. Matthew wysyła jej wiadomość, ona mu odpowiada i rozpoczyna się coś, czego żadne z nich nie jest w stanie pojąć. Karola, zaintrygowało Cię to?
Tak, aż chyba będę chciała od Ciebie pożyczyć książkę.
Pożyczyć? Mhm. E, pożyczę. E, słuchajcie, nie mogę Wam zdradzić, co tam się wydarzy, bo to jest takie clue, e, ten moment, e, ale e, czytałam ojej, jednym tchem. Ten chyba przeczytałam jeszcze szybciej niż Dziewczynę z Brooklynu. E, fajna, fajna książka, bardzo polecam i na pewno nie jest to ostatnia powieść e, Guillaume Musso. On ma tutaj, widzicie, o, zdjęcie wszystkich e, jego powieści i ja nie omieszkam zabrać się niedługo za następną, e, jak będzie jakiś urlop, bo w domu to mało czasu mam, więc muszę pojechać na urlop, poczytać książki. Karola, pożyczę, pożyczę, dobrze.
Pożyczam.
To jest druga rzecz, która mnie zachwyciła. E, Trzecia rzecz. Kosmetyk czy niespodzianka, Karola?
Niespodzianka.
Niespodzianka, dobra. <laughs> To potrzebny mi jest tutaj telefon do tego. <clears throat> Kochani, mój mąż, mm, opowiadałam, że kupił taki specjalny, szczególny, wyjątkowy do naszego domu, jak to mój mąż gadżeciarz, domofon. Domofon, który, słuchajcie, hmm, domofon, dzięki któremu mogę się łączyć z telefonem za pomocą tego domofonu i który pokazuje mi, jak wygląda, widać Karola?
Widać?
Mój dom, znaczy moja brama, wjazd do mojego domu. I teraz tak, jak ktoś dzwoni domofonem, na przykład pan kurier, to mi po prostu dzwoni ten telefon i ja widzę, że to jest domofon. Włączam sobie tutaj, o, zresztą jest dźwięk. <laughs> Włączam sobie tutaj i rozmawiam sobie z panem kurierem, mówiąc mu, panie, nie rzucaj pan tą paczką, bo tam są delikatne rzeczy, nie? Albo na przykład jak nie zdążę odebrać, z nim porozmawiać, włączam sobie tylko ten domofon i właśnie widzę, jak on pff, rzuca tą paczkę. E, powiem Wam, że to jest w ogóle super sprawa, e, bo mogę na przykład poprosić pana kuriera, żeby mi tę paczkę przywiózł za dwie godziny, tak? Albo żeby, dobra, rzucił, bo tam na przykład są ubrania, może rzucić przez bramę. Albo na przykład jakiś ważny kosmetyk właśnie, żeby dowiózł mi za jakiś czas. I powiem Wam, że to jest taka super rzecz, tylko że tego oficjalnie W Polsce nie ma sklepu. Mąż kupił to na Allegro i on zapłacił trzysta pięćdziesiąt złotych za, bo się dzisiaj go rano pytałam, trzysta pięćdziesiąt złotych za ten domofon. No i to jest świetna rzecz. Ten domofon nie jest na tyle inteligentny, żeby na przykład otworzyć bramę, wpuścić pana kuriera i wypuścić, ale jak, na, jak najbardziej nam się przydaje, bo ja po prostu leżąc nawet w domu widzę, ktoś dzwoni do, do domofonem i widzę, kto to jest, tak? I mogę powiedzieć, momencik, już schodzę, niech pan z tą paczką nie ucieka na przykład, tak? Albo dzieciaki, nie róbcie sobie żartów <laughs> i nie dzwońcie domofonem. Fajna, fajna rzecz. To się nazywa Ring. My mamy chyba model Ring dwa, z tego co, co kojarzę. No i naprawdę nawet jak jesteście za granicą, tak? Macie aplikację w telefonie tego Ringa, włączacie sobie i widzicie, co się dzieje. Czy na przykład, o, śnieg spadł dzisiaj w Warszawie, a ja tutaj w Maladze w słoneczku. Fajna rzecz. Karla, fajna?
Będę chciała moim rodzicom, tak?
No, dobrze, cieszę się, że coś Cię zachwyciło wreszcie. Dobrze, to jest trzecia rzecz.
No książka mnie zachwyciła.
Książka, dobrze.
Świeczki jeszcze nie czuję.
Jeszcze nie czujesz? Ja już ją czuję.
To weź tak.
Dobrze, to Ci tutaj turu, turu, dobra, <laughs> może potem. I kolejna rzecz, kolejna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to jest tonik, tonik do twarzy, ale w takiej wersji, którą ja powinnam już dawno odkryć i posłuchać się innych może dziewczyn, może Azjatek, bo to jest w ogóle mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata to jest tonik w sprayu. Nie musisz, Karola, umówmy się, powiedzmy sobie szczerze, używasz codziennie toniku? No właśnie, czy ja w ogóle taki tonik mam?
Jakby był... No właśnie chyba nie.
No właśnie, bo to jest tak, dziewczyny, demakijaż, płyn micelarny, później żel do twarzy, jeszcze tonik i krem, a nie daj Boże jeszcze serum i krem pod oczy. No ile tego jest? Dużo. Ja to w ogóle, jeżeli mam taki mocny makijaż ym, ym, po sesji zdjęciowej, to w ogóle najpierw myję twarz wodą micel, płynem micelarnym, później takim specjalnym płynem, który mi rozmiękcza, y, z Clinique'a mam na przykład taki, czy z Originsa, y, cały ten makijaż zmywam, dopiero żelem do twarzy i dopiero tonik. I słuchajcie, y, powiem Wam, że to niełatwo ma y, skóra z tym wszystkim, y, z tymi etapami, bo tu pocieramy, tu myjemy i tak dalej. A co źle słychać? Przepraszam.
Nie, włosy tylko.
Włosy, dobrze. A tonik w sprayu to jest mistrzostwo świata, bo nie musimy po raz kolejny pocierać tej twarzy, tylko po prostu ją spryskać. I te P H skóry wyrównuje się i wtedy lepiej na takim dobrym P H skóry będzie pracować serum czy krem. Ja mam akurat tonik z mojej jednej ulubionej marki, jednej z ulubionych marek Eisenberg Paris. I słuchajcie, to jest tonik, który, jak to tonik łagodzi, odświeża, ten można stosować i rano, i wieczorem. On jest przeznaczony do wszystkich rodzajów skóry. No i to jest rzeczywiście fajne, że po prostu spryskujemy się, ciach, on bardzo szybko, ładnie się wchłania i dziękuję bardzo. E, gotowe. Ten akurat tonik marki Eisenberg posiada wyciąg z lukrecji, posiada, e, e, Wodę, wodę różaną i jeszcze oczar, jakiś wyciąg z oczaru. To jest taki krzew ozdobny, żółty widziałam. I on rzeczywiście na mojej skórze się bardzo fajnie sprawdza, jak to Eisenberg, ale kochani, mi chodzi o całą politykę. To nie musi być koniecznie ten tonik w sprayu. Bardzo fajna rzecz, po prostu jak gdyby zwrócić uwagę na to w sklepie i kupić sobie taki tonik w sprayu, żeby tej skóry jeszcze nie pocierać dodatkowo, a psik, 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 wiele czasu to nie kosztuje i jest łatwe. No, no łatwo sobie spryskać tę skórę. I co, Karola? Moja świeczka Cię nie zachwyciła?
Jeszcze jej nie czuję, daj mi ją poczuć.
Serio?
Tak.
No ja ją czuję. No dobrze.
No teraz czuję, no.
No dobrze. Ona się zaraz rozwinie, daj jej chwilę.
No jest piękna.
Jest piękna, paczuli to wiadomo, piękny zapach. No ale pięknie też kosztuje. No ale rzeczywiście fajna. Dobrze, to tyle na dziś. E, dajcie znać, czy się podobało, czy chcecie częściej ulubieńców, to może się zmobilizuję. E, Chcę, ty chcesz częściej? Podoba Ci się ten vlog? Cieszę się bardzo, Karola, że jeszcze Ci się coś podoba tutaj. Dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, dawajcie znać, czy chcecie też ulubieńców i buziaczki do następnego. Pa!